Wszelkie ofiary nam serdeczny Bóg zapłać i na tej drodze krzyżowej będę wam zawsze mówił, na której zakończymy zbiórkę, żeby wyrównać tą pracę, która będzie też na pewno znakiem roku jubileuszowego, który dla młodzieży, dla duszpasterstwa i dla poradni, jeżeli tylko będą na to fundusze z NFZ-u, będzie mogła służyć tym, którzy przeżywają czas trudny, czas żałoby, czas traumy. Bóg zapłać wszystkim za ofiary przy stacji 14. Stacja 11. Pan moim przeznaczeniem, zmartwychwstały Pan daje uczniom nakaz misyjny. Chrystus zmartwychwstał, alleluja!
Prawdziwie zmartwychwstał, alleluja!
Każdy ma jakieś swoje ulubione miejsce. Nic specjalnego, a jednak tam jest najlepiej. Czas płynie najszybciej. Moim ulubionym miejscem była grusza. Zwyczajne drzewko owocowe, lecz swoim cieniem i słodkim zapachem zachęcało mnie do siedzenia pod nim przez cały dzień. Tam bawiłam się z młodszymi dziećmi, tam mówiłam im o Jezusie. Tam przychodziłam i stałam pobyć sama. To była moja góra Tabor, gdyż tam zaczynało się wiele rzeczy. Pod gruszą najmniejsze dzieci zaczynały swoje przygotowania do pierwszej Komunii Świętej, a ja starałam się im powiedzieć o tym, jaki naprawdę jest Jezus. Często było to dla mnie wyzwaniem. Bycie nauczycielem jest prawdziwym wyzwaniem. Ty, Jezu, wiesz to doskonale. Miałam poczucie, że nie dorastam do takiego zadania, ale zawsze starałam się pamiętać słowa z Pisma Świętego: idźcie i głoście. Wierzę, że moim powołaniem jest zaufać, iść i głosić, a Bóg, który może wszystko, zaopiekuje się resztą. Jezusie, Ty powołałeś błogosławioną Karolinę do ewangelizacji, a całe jej życie wskazywało na Ciebie. Chcę Ci w pełni zaufać i ewangelizować wszędzie, gdzie jestem, by wszyscy mogli Cię poznać i przyjąć Twoją niezmierzoną miłość.
Świadectwo Kuby. Zanim poznałem wspólnotę KSM, miałem spory problem ze swoją wartością oraz kontaktami z ludźmi. Bałem się popełnić jakikolwiek błąd, ponieważ w przypadku jego popełnienia Często nie dostawałem wsparcia, a reprymendę, czemu został pozbawiony, niezależnie od kontekstu. Chodziłem na spotkania KSM tak regularnie od kwietnia 2021 roku, a w listopadzie pojechałem na rekolekcje. Ogólnie ludzie i kadra była dość życzliwie nastawiona do mnie, co było dziwne. Natomiast ostatniego dnia piłem alkohol. Jedną, ale już w głowie miałem wyzwiska, co zrobiłem. Gdy wszyscy świadkowie zdarzenia powiedzieli, że w sumie nic się nie stało, zdarza się, poczułem ulgę. Od tamtej chwili zaczął się dla mnie proces poznawania własnej wartości. Aby przebić to dobre oddziałanie, powiedziałem sobie, że zawsze będę na rekolekcjach, jeśli mnie chodzi, by w taki sposób móc pomóc ludziom w poznawaniu Pana Boga. Kiedy ludzie przychodzą po posiłku i mówią, że smakowało im jedzenie, kiedy mogą porozmawiać o trudnych i ciężkich tematach oraz po prostu razem pomodlić, widzę, że to, co robię, ma sens. Podsumowując, chciałbym powiedzieć, że warto realizować misje postanowione przez Pana Boga. Wiele dobra może to przynieść nie tylko otoczeniu, ale i Tobie.
Błogosławiona Kamilo, nauczycielko prawdziwej pobożności, niestrudzona w posłudze bliźnim, gorliwa dla młodzieży dobrodziejki. Idąc w czasie męczeństwa, rozważając drogę świata, w kontekście